Wielbiciele Francji. Dzisiaj jesteśmy w Périgueux podczas Vintage Days. Jest to coroczna impreza, która właściwie istnieje już od ośmiu lat.
Carolina a réussi à monter dans une des Jeeps. Elle est là-bas, je vais la filmer, c'est incroyable. Elle est montée dans une Jeep.
W ciągu tych dwóch dni są też konkursy piękności, e, są potańcówki, e, czyli właśnie w centrum miasta ludzie tańczą w rytmach e, muzyki lat sześćdziesiątych. Kobiety są poprzebierane e, właśnie z tej epoki lat czterdziestych, pięćdziesiątych czy sześćdziesiątych, no vintage ogólnie rzecz biorąc. No ja dzisiaj też próbowałam się trochę dostosować do tamtych lat i nawet e, wsiadłam w e, super jeepa e, właśnie z lat czterdziestych amerykańskiego. A muszę powiedzieć, że to jest naprawdę super doświadczenie właśnie pojechać takim starym samochodem. No i w ogóle sprawiło mi to w ogóle ogromną przyjemność. Podczas Vintage Days ten plac jest zarezerwowany na potańcówkę i to jest bardzo, bardzo fajne. Gra muzyka właśnie z lat sześćdziesiątych. No i wszyscy tańczą, naprawdę wszyscy się dobrze bawią. To jest bardzo mile, mile to zobaczyć, kiedy ludzie po prostu korzystają z życia i cieszą się nim. To jest cudowna impreza, cudowna i muszę powiedzieć, że jeszcze chyba, no... A, i to jest w ogóle ta grupa! Tak, to jest ten pan, którego filmowałam wczoraj przez cały dzień i jest naprawdę super. On sobie właśnie teraz e, e, łazi z, tym, z tą swoją kapelą, no i chłopaki grają.
Merci, merci d'être content. C'est le petit brass office aujourd'hui sur le marché de Périgueux pour les Vintage Days, le petit brass office. Merci.
Doświadczenie Ja wiem, że Polacy, ostatnio nasi klienci, e, którzy postanowili spędzić wakacje właśnie u nas na naszej plebanii, mają z reguły problem z wypowiedzeniem słowa Périgueux. E, to tak się to pisze. <laughs> Jest to fantastyczne miasto. Za mną też jest w ogóle ta karuzela, e, która właściwie jest przez cały rok. E, no i myślę sobie, że chyba powinnam kiedyś wsiąść do niej i iść po prostu zrobić sobie małą rundkę. To co? Oglądamy Périgueux dalej? Tak, więc to jest właśnie to miejsce, w którym są różni ludzie, którzy eksponują swoje dzieła, czy też swoje rzemiosło. Są właśnie ciuchy trochę takie z second hand, czyli właściwie wszystkie Polki wiedzą, o co chodzi. Ja sama zresztą, jak mieszkałam w Polsce, to byłam stałą bywalczynią second handów i nawet niektóre koszulki jeszcze, czy koszulki, koszule mam w swojej szafie. Są też różne kapelusze, są biżuteria, jest biżuteria, są ilustracje. Tak więc sądzę, że jest to też dobra okazja, żeby sobie znaleźć jakiegoś, jakiegoś suwenira z Vintage Days w Périgueux. A tam dalej jest ekspozycja samochodów armii amerykańskiej z lat czterdziestych. Bardzo bym chciała mieć w ogóle Jeepa, no ale na razie jest tylko Megane. Tak więc jesteśmy w miejscu, w którym jest ekspozycja samochodów armii amerykańskiej z lat czterdziestych. Jest to rodzaj stowarzyszenia, który w ogóle organizują różne defilady w całej Francji właśnie w ramach upamiętnienia drugiej wojny światowej. Właściwie w Périgueux znajdziecie też wiele innych samochodów z innej epoki, ale ten plac jest zarezerwowany tylko i wyłącznie właśnie do samochodów armii amerykańskiej. Naprawdę robią wrażenie, są niesamowicie duże i, no i te wszystkie samochody działają, tak więc wow. To naprawdę jest niesamowite, że te samochody widziały no, koniec drugiej wojny światowej, tak więc no. <laughs> Trochę e, się taka zrobiła mi w ogóle skórka, gęsia skórka na ciele. Um, no i w ogóle są też e, przecież, a jak Francuzi e, wspominają koniec drugiej wojny światowej, to właśnie wspominają, że, że były rzucane papierosy, e, guma do żucia, e, Coca-Cola, czyli to był ten pierwszy, pierwszy moment, w którym Francuzi no w ogóle odkrywają taką tą e, no, amerykanizację, czyli w ogóle e, produkty konsumpcji amerykańskiej, tak? No. Tablica. Vive la France, vive de Gaulle, vive de, des Alliés. Donc, no, jakby wiadomo, to jest rzeczywiście tablica, która rezumuje lata czterdzieste we Francji. A tutaj Je suis... To jest ten, to jest ten Jeep. Mais j'ai l'impression que c'est pas celui, c'est ah, c'est lui, c'est lui qui...
Ou celle de là-bas.
Là, là.
Il y en a deux.
Eee, tam ci panowie, którzy są właśnie przy tym takim jeepie beżowym, no to właśnie w tym jeepie e, zrobiłam sobie małą przejażdżkę, bo zostałam zaproszona przez jednego z panów, którzy właśnie prowadzili ten samochód, w związku z tym voilà, ça c'est monsieur avec qui
Ah.
Bonjour.
moi j'ai, euh, j'ai <laughs> c'est lui qui a conduisait, mais moi j'étais passagère.
Oui, mais, euh, mais de rien, c'est tout un plaisir pour moi.
Je vous remercie beaucoup encore fois.
Alors, expliquez-nous euh, ce que vous faites.
Donc, euh, le camp militaire ici qui est reconstitué depuis la huitième année sur les Vintage, on a, on a participé à la première édition. Euh, vous avez un échantillon de différents véhicules alliés de la Seconde Guerre mondiale avec euh, les membres des deux clubs qui sont Liberty Vehicle Group et Brothers vingt-quatre, qui est nos amis de Bergerac. Euh, et euh, après d'autres amis qui sont venus du Jeep Memory quarante-quatre aussi. Donc on a reconstitué euh, un échantillon de l'ensemble des véhicules militaires. Vous avez des Half-Track, des G M C, des Dodge, des Jeep, tous ces véhicules emblématiques qui ont permis la libération de la France en quarante-quatre.
Eh ben, c'est beau de voir des passionnés comme ça.
Merci à vous.
Bah oui, merci à vous, mais merci.
Plaisir.
Muszę przyznać, że tutaj akurat to powiedzenie za mundurem panny sznurem jak najbardziej ma swoje potwierdzenie. I rzeczywiście chyba to musiało robić wrażenie w latach czterdziestych, kiedy Amerykanie wbijają do Francji z takimi brykami. Tak jak mówiłam, oryginalne opakowania z epoki, które Amerykańcy po prostu tutaj przyjechali, no i rzucali te Lucky, Lucky Strike, właśnie Lucky Strike Coca-Colę. A tutaj
Il reste très fidèle jusqu'au bout.
są maszyny do pisania, które w ogóle działają i one to, to, to w ogóle też wygląda niesamowicie.
Qu'est-ce qu'on fait pour le doper un petit peu? Le premier jour, on va mettre un grillage entre le pigeon et sa pigeonne.
W ogóle ciary przechodzą po trochę po ciele.
Il la voit, mais il ne peut pas aller avec elle. Il entend la pigeonne, mais il ne la voit pas. Ça commence à l'agacer, mais il sait qu'elle est là. Bon, le troisième jour, et c'est là où le côté cynique arrive, qu'est-ce qu'on fait? On prend un mâle extérieur. S'ils doivent m'entendre, ils ne doivent pas être contents. Hein. Ils doivent se dire qu'est-ce que c'est qu'il est en train de nous raconter. S'il y en a trois qui sont là-dedans, qui attendent. Bon, on va les lâcher tout à l'heure.
Mam pomysł. Uważam, że żeby zapoznać e, tutaj dziewczynę czy chłopaka i e, miło spędzić czas we Francji, czy też w ogóle resztę swojego życia, e, to dobrym sposobem jest tutaj przyjść, ubrać się, słuchajcie, bardzo fajnie. Tak jak kobiety się dawniej ubierały, miały swój styl, miały swoją elegancję, potrafiły się zaprezentować i prezentować.
Jestem pewna, że po prostu tutaj się znajdzie fantastycznego Francuza, czy też fantastyczną Francuskę. Tak więc jest to moim zdaniem Tinder offline, który działa, po prostu działa. To jest, to, to jest w ogóle, to jest, jestem tego pewna, w związku z tym dziewczyny i chłopaki, przestajcie używać tej aplikacji, po prostu przyjeżdżajcie na Vintage Days do Périgueux, a gwarantuję, że możecie tutaj zapoznać fantastycznych mężczyzn i fantastyczne kobiety.
Bonjour.
Bonjour.
Vous êtes très bien habillée.
Merci. Merci.
Carolina, t'es assortie.
Ah non, je suis assortie, non. Ah, avec les couleurs, oui. Les couleurs, oui, c'est vrai.
Un combi.
Ah, je vais maquillage.
Ah ouais, ça peut servir, hein.
Super, nie? W ogóle możecie sobie podróżować po Francji właśnie takim samochodzikiem. A w ogóle ostatnio miałam znajomą, która powiedziała mi, że ma kogoś w rodzinie, która podru- kogoś, kto jest pasjonuj... pasjonuje się deux chevaux. To są takie ikoniczne, małe samochodziki właśnie francuskie i e, przyjechał nawet tym samochodem do Polski, ponieważ e, było takie zgrupowanie ludzi, pasjonatów deux chevaux w Polsce i mnie się wydaje, że w ogóle to jest też fantastyczny pomysł na podróżowanie. Pah, kurna, marzy mi się, marzy mi się w ogóle podróże takim starym samochodem. A to moja ulubiona, mój, moja ulubiona grupa muzyczna. E, właśnie dostałam e, kartę wizyt od tego pana, żeby mu wysłać zdjęcia, bo wczoraj zrobiłam bardzo dużo zdjęć temu panu i w ogóle pozostałym muzykantom. Tak więc e, bardzo mnie to cieszy w ogóle, że w końcu wiem, jak ma na imię i w ogóle mogę wysłać mu, wysłać mu zdjęcia. A tak swoją drogą, to jesteśmy na jednym z placów, w którym e, się je. E, jest tutaj bardzo dużo miejsca i my też będziemy jeść, no bo jak godzina dwunasta, dwunasta piętnaście, wszyscy Francuzi w restauracji, by coś zjeść. Pardon. Je vais vous aider.
Ouh. C'est moi.
C'est lui. Merci.
Bon appétit, merci. Merci.
Donc ja to bardziej tak <clears throat> po amerykańsku. <laughs> Hamburger i frytki, a Cyryl bardziej po francusku, a, czyli typowa sałata w ogóle z, z Dordogne.
Salade périgourdine.
Za mną e, jest bar, w którym można właśnie wypić dobre wino i zjeść no, charcuterie et du fromage. Bardzo lubimy to miejsce z Cyrylem, bo właściciele tego miejsca są po prostu przesympatyczni, mają dobrą selekcję wina i fenomenalną selekcję serów i wędlin. Tak więc Périgueux, jak będziecie w Périgueux, to do tego miejsca obowiązkowo należy wpaść.
Jest przepiękna niedziela, słoneczna, pełna naprawdę słońca i ciepła. Tutaj jest katedra, katedra w Périgueux, która była katedrą, yy, która dała inspirację w ogóle katedrze w Paryżu, czyli paryska katedra, la cathédrale Sacré-Cœur, voilà, oh la la.
Sacré-Cœur. Et là, c'est la cathédrale Saint-Front.
Voilà. E, możecie tylko zobaczyć, zobaczcie, regarde chérie, regarde quelle belle vue, quelle magnifique architecture. E, de facto restauracji w Périgueux naprawdę nie brakuje, jest ich pełno, e, ale to nie znaczy, że <laughs> nie należy rezerwować miejsc w nich. Jak najbardziej rezerwować. E, mamy kilka adresów wartych polecenia. A teraz idziemy do kole- na kolejny plac, w którym jest pełno restauracji. Dobra, e, tak więc jak widzicie, znowuż tutaj jest pełno restauracji, pełno ludzi, pełno jedzenia. Na tym placu za jakąś godzinę będzie ekspozycja i prezentacja starych motocykli, tak więc za chwilę do niego zwrócimy. Już zaczynają się tutaj, zobaczcie, tutaj są już...
Vedette.
A teraz idziemy na plac w, niedaleko katedry, gdzie właśnie jest pchli targ. Tak więc tak, jesteśmy na ulicy Limożan. Jest to um, jedna z najbardziej komercyjnych ulic właśnie w Périgueux. I znajduje się tutaj wiele różnych butików. I co wam jeszcze mogę powiedzieć? Mogę powiedzieć, że jest to ulica. Ulica, właściwie już nawet nie wiem, co chcę powiedzieć, ale chcę powiedzieć, no, um, chyba nie mam nic do powiedzenia.
<laughs> C'est de la vidéo. <laughs> Pas de photo. <laughs> Bonne journée.
Dommage.
Cały czas na ulicy Limożan. Ci, którzy zwiedzają Périgueux, jak najbardziej powinni przejść przez tą ulicę, bo być może znajdą sobie coś fajnego, coś ładnego, jakąś pamiątkę z Périgueux, voilà. <laughs> No więc tutaj właśnie jesteśmy na pchli targu, właściwie to jest taki plac centralny w Périgueux z katedrą z tyłu. Jak widzicie, jest tutaj kilka osób, które wystawia swoje, um, swoje, swoje skarby, które można oczywiście kupić. Oglądałam ciuchy, ale na razie nic mi się nie spodobało. Cyryl zasympatyzował z panem e, i z, z panią, którzy mają taki instrument, gdzie tam się trzeba kręcić i to tam...
Orgue de Barbarie.
Voilà, je sais pas, je sais pas du tout comment, euh, comment traduire, hein, nawet nie wiem, jak to przetłumaczyć, ale to daje taką ładną melodię e, i rzeczywiście wprawia to fajną atmosferę.
Pewnie będzie więcej ludzi trochę po, bardziej po południu, bo dopiero co ludzie przestali jeść, tak więc pewnie przyjdą później. Zawsze można sobie znaleźć jakiś taki mały skarb. No, tak więc słuchajcie, ja idę na poszukiwania. Kto nie lubi?
C'est coloré, hein.
Kto nie lubi ciuchów? No, ale ja nie, jakoś nic nie mogę znaleźć.
Toujours les lunettes, hein. Ça va. Ouais.
Więc kupiłam sobie taki naszyjnik. Za całe dziesięć euro. Chyba nie najtańszy.
On vient faire des concerts.
Tak więc w Périgueux są takie miejsca, w których są właśnie takie małe koncerty. No i teraz mamy koncert naprzeciwko prefektury. Jest bardzo dużo ludzi i bardzo dużo zabytkowych samochodów.
Donc là, c'est une amende de catégorie quoi, là, finalement?
Oh, ne vous inquiétez pas, ça ne saurait tarder. Voilà. Alors non, on va pas les dans l'autre sens.
Voilà, et tu pars avec les pinces, qu'est-ce que t'as encore fait?
Je sais pas. Finalement, je sais pas. C'est peut-être la jupe, elle est trop courte.
Oh, elle est réglementaire, celle-là, tu rigoles.
C'est à vie ou comment?
Voilà. Ah non, mais là, il faut voir si t'as des talents.
Je vous garde.
Si t'as des talents de, de pour, euh, pour t'évader.
Ah non, là, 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 là.
Deux chevaux. Oups, <laughs> te casse pas la gueule.
Uważam, że ktoś, kto uszył wdzianko do tego samochodziku, ma naprawdę duże poczucie humoru. Przyznam się, że to już jest któraś impreza we Francji, w, w której właśnie oglądam stare, zabytkowe samochody. I powiem wam szczerze, że coraz więcej ich widząc, Coraz bardziej pragnę mieć jakiegoś, jakiś zabytkowy samochód. Może nie tyle zabytkowy, ale po prostu jakiś taki, no chociażby taki. E, oczywiście nie umiałabym go prowadzić, bo mam e, prawo jazdy e, na skrzynię biegów automatyczną, ale mogę zawsze się douczyć. E, no i w ogóle fajnie by było e, w ten sposób podróżować po Francji, w sensie na przykład stworzyć, kupić sobie taki samochód i e, przejechać jakiś tam, jakąś część Francji, e, no i w ten sposób spędzić wakacje. No uważam, że to naprawdę jest taki powrót do przeszłości i jest to naprawdę pomysł na, no, na przeżycie czegoś e, wyjątkowego. Rodzice mojej przyjaciółki Karoli też podróżowali ostatnimi czasy właśnie campingiem, campingiem carem, nie wiem jak to powiedzieć, po camping car, nie wiem jak to powiedzieć po polsku.
C'est un combi Volkswagen.
No to to jest jakiś pomysł też dla nich, no żeby mieć takiego Volkswagena. <laughs> Ja zawsze marzyłam o Coccinelle, no ale <laughs> może kiedyś to marzenie się spełni. Kto wie, będę musiała chyba sprzedać pół domu <laughs> Cyryla. <laughs> A jego motor. No nic, Coccinelle są super. Nie wiem jak to powiedzieć. Garbuski, tak, po polsku to garbuski. Są przepiękne, kolory są cudowne, w ogóle to tylko świadczy o tym, że dawniej ludzie rzeczywiście mieli um, joie de vivre, um, radość życia. A teraz te samochody wszystkie są takie same, są szare, burę, białe, czarne. Bleh. Um, no, coraz bardziej się pasjonuję takimi samochodami. Jest to cudowna okazja zobaczyć przepiękne samochody, spędzić cudowne chwile, posłuchać cudownej muzyki. Um, no, piękne, naprawdę, Périgueux jest super. To więc może zrobię konkluzję tutaj. Eee, Périgueux jest super. <laughs> Eee, Dordogne jest super. Tak więc jeśli ktoś z Was chciałby poznać Dordogne, um, czyli to miejsce tam na południowo-zachodniej części Francji, zapraszamy serdecznie na wakacje na przykład na naszej plebanii siedemnastego wieku. No gwarantuję Wam poznanie rzeczywiście takiej autentycznej, fajnej Francji, bezpiecznej, na takim spowolnionym tempie, z dobrym jedzeniem, w dobrym towarzystwie. No, a jak jeszcze będziecie chcieli, no to subskrybujcie kanał na YouTubie, będzie nam bardzo miło i do zobaczenia we Francji.